Zachciało wam się książki podgryzać? A sio!
Ojej, ilu was się tutaj zebrało! Witajcie! Zapewne przyszliście, żeby wysłuchać jakiejś ciekawej opowieści. Do usług. Jesteśmy narratorami i jak nikt inni potrafimy opowiadać piękne historie. To niezwykły kot.
Śnieżno-białą skórę oraz jasne włosy. Jej uroda była olśniewająca.
Może o, ta bajka będzie ciekawa i na pewno wam się spodoba, gwarantuję. Niedaleko baśniowego lasu żyła sobie pewna rodzina, mama z córeczką. Szczególnie znana była dziewczynka, gdyż była niezwykle miła i zawsze uśmiechnięta, a na głowie bardzo często nosiła czerwony kapturek. Nie, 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 dosyć tego! Tak dalej być nie może! Co się z wami dzieje? Jak wy się zachowujecie? O co chodzi? Spójrzcie, jaką mamy liczną widownię. A wy co? Obijacie się. Co to za ziewanie i płacz?
Widzisz, drogi przyjacielu, dzisiaj zwyczajnie nic mi się nie chce. Może ciśnienie spada, pogoda się zmienia. Nie mam ochoty na przygody, ale może jutro?
Kłamiesz, wczoraj mówiłeś to samo.
Oj tam, oj tam, może będzie lepiej.
Nie będzie lepiej. I dobrze o tym wiesz. Wiem, co czujesz. To ciągłe zmęczenie, senność. Też tak mam. I to się nie zmienia. Wręcz przeciwnie, jest coraz gorzej. Ciągle kłócę się z krasnalami, a na jabłka patrzeć już nie mogę.
Ty bohaterowie bajek, nic nam się nie chce, dopadła nas nuda i jeszcze te mole ciągle podgryzają nasz dom.
Nie, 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 dosyć tego płaczu. Przecież coś musimy zrobić. Tak dalej być nie może. Spróbujemy przywołać dobrą wróżkę. Któż może nam pomóc, jeśli nie ona?
Więc do roboty.
Witaj, dobra wróżko. Przywołaliśmy cię, gdyż potrzebujemy twojej pomocy. Martwimy się, bo dzieci przestały czytać książki. Nasz świat umiera.
Mam pomysł. Czary mary, czary mary, abracadabra, śpicie. Mary, hokus pokus, abracadabra, budzicie się.
Dziś na świecie dzień wspaniały, książek mamy worek cały. Są tam wiersze i wierszyki, opowieści, limeryki. Gra słowami mnie rozbawia, literatura obca zaś zastanawia. Bibliofilem się nazwałem, swej miłości do książek nigdy nie ukrywałem. Lubię regał książek cały, o nim mole zapomniały. Kocham zapach, ich teksturę, nigdy nie oddam książek na makulaturę.